Prezesi od Euro dwa tysiące dwanaście Marcin H. i Andrzej B., którzy wzięli po milion trzysta tysięcy złotych premii tylko za to, że Mistrzostwa Europy w piłce nożnej się odbyły. Teraz będą, piszą gazety, zarządzać Stadionem Narodowym. Zarobią po dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych miesięcznie i, co najciekawsze, donosi prasa, dodatkowo zarobią na stratach. O co chodzi? Otóż rząd na ten rok założył, że Stadion Narodowy przyniesie aż dwadzieścia jeden milionów złotych strat. I nowi prezesi premię dostaną za każdy wynik lepszy niż ten założony, prawda? Czyli jeśli straty będą o milion mniejsze, czyli wyniosą dwadzieścia milionów, a nie dwadzieścia jeden, obaj prezesi podzielą się jedną czwartą tej zmniejszonej straty, czyli dostaną po sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych z budżetu Ministerstwa Sportu. No, słuchajcie, dzieci szczęścia. To jest tak, jakby rząd założył państwową spółkę hodowli bananów ozimych w Polsce. National Winter Bananas of Poland z O O. By generować celowe i z góry założone straty. I tam, nie wiem, sprowadzą orkiestrę murzyńską, żeby banany dobrze się czuły, żyrafy do zbioru bananów, tresera do tych żyraf, prostownicę do bananów, pakownicę, yy, i, i takie tam inne przyrządy. I taka firma państwowa, yy, tych hodowli tych bananów ozimych wygeneruje takie straty, że jest w stanie wykończyć budżet świata. No i te straty są, nie? To zatrudnia się kogoś znajomego i dostaje on posadę dyrektora i premię za likwidowanie strat. Gościu porzuca hodowlę bananów, proponuje hodowlę pomidorów. Oczywiście straty są zmniejszane i on z każdego miliona jedną czwartą zgarnia dla siebie. I słuchajcie, do końca życia swoich prawnuków żyje tak, albo nawet tak. Czy to jest normalne? No tak, u nas tak. Mhm.